Cześć, witajcie. Słuchajcie, jak pewnie zdążyliście się zorientować, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam Hyundai'a Tucsona z dwa tysiące dwudziestego roku, czyli Hyundai Tucson dwa F L, czyli facelifting, z silnikiem akurat ten prezentowany egzemplarz jeden sześć benzynowym T G D I o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni. Słuchajcie, no dzisiaj mamy kolejnego suwa, właśnie suwa, suwa czy crossovera. Różnie można się spotkać z nazwami tego egzemplarza. W niektórych przypadkach spotkamy się z nazwą S U V, w niektórych kompaktowy crossover albo, albo łamaniec, naprzemiennie jest to używane. Słuchajcie, z takich ciekawostek, ten model, czyli Tucson, pojawił się na rynku już w dwa tysiące piątym roku, aczkolwiek jak wiecie, był produkowany raptem przez pięć lat i od dwa tysiące dziesiątego zastąpił go model i X trzydzieści pięć, który tak naprawdę był produkowany od dwa tysiące piętnastego roku i od dwa tysiące piętnastego roku weszła nowa generacja Tucsona, właśnie ta obecna, już właśnie z powrotem z tą nazwą, i od dwa tysiące piętnastego roku jest y, znowu Tucson, y, czyli ten kompaktowy crossover. Jak już mówiłem, ten akurat egzemplarz jeden sześć benzyna, sto siedemdziesiąt siedem koni, według producenta yy, przyspiesza do stu kilometrów na godzinę w dziewięć przecinek dwie sekundy. Prędkość maksymalna, jaką może osiągnąć dwieście trzy kilometry, a zasięg, jaki może przejść na zbiorniku, który ma sześćdziesiąt dwa litry pojemności, to sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Co jeszcze mógłbym Wam tutaj powiedzieć? No na pewno jeżeli chodzi o, o wymiary w stosunku czy w porównaniu do i X trzydzieści pięć, dużo się tutaj nie różni, natomiast zmniejszeniu uległ bagażnik, ponieważ z pięciuset dziewięćdziesięciu jeden litrów tutaj w tym momencie mamy zaledwie pięćset trzynaście, więc no jak na tak duży samochód to jest to chyba niezbyt dużo.
Hyundai dostępny z, właśnie z dwoma wersjami silników benzynowych oraz trzema dieslami. Wszystkie oczywiście spełniają odpowiednie normy Euro sześć. Co jest też ciekawe, jest objęty programem gwarancyjnym, pięcioletnim, pełnej gwarancji, bez limitu kilometrów, w tym jest pięć lat assistance i pięć lat kontroli technicznej. Cena zaczyna się od osiemdziesięciu trzech tysięcy. Ten akurat egzemplarz prezentowany kosztuje troszeczkę ponad sto tysięcy. Bo lista dodatkowego wyposażenia jest dosyć bogata. Naprawdę tutaj możemy sobie podokładać różne rzeczy, począwszy od automatycznej skrzyni. Tutaj akurat widzicie jest manualna, przez aktywne tempomaty, czy tam adaptacyjne, system awaryjnego hamowania w razie wykrycia przeszkody i jeszcze, jeszcze innych, czyli wykrywanie również pieszych, niezamierzonego opuszczania pasa ruchu i tak dalej, i tak dalej. To było tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i, i miłego oglądania i do następnego odcinka. Cześć, dzięki.
Hej, nie zapomnijcie zostawić komentarza pod tym wideo, a jeśli się Wam spodobało, zostawcie też lajka i ustawcie sobie subskrypcję. Dzięki, pozdrawiam, hej!